Włosi coraz dalej w Europie. Milan po jedenastu latach awansuje do ćwierćfinału Ligi Mistrzów. W Lidze Europy wygrywają Roma oraz Juventus. Fiorentina daje radę w Lidze Konferencji. Marcin Nowomiejski, poranny przegląd włoskiej prasy sportowej. Zapraszam. Buongiornissimo, amici sportivi, piątek, dziesiątego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Dzień dobry. Buon venerdì. Amici sportivi, u progu weekendu, u progu powrotu Serie A, powiedzmy to sobie prosto w oczy, jesteśmy i możemy być dumni z tego, co przynajmniej większość włoskich drużyn wyprawia, wyczynia, jak sobie radzi na arenie europejskiej. Milan, Roma, Juventus, Fiorentina. Pewien namiar bierzemy oczywiście na Lazio, czekamy na Inter i Napoli, ale to w przyszłym tygodniu. Na razie skupiamy się na tych, którzy wygrali dopiero co. Dziękuję wszystkim za każdą subskrypcję tego kanału, za każdy like, który pozostawicie pod tym przeglądem prasy, za każdą być może wirtualną kawę, którą zechcecie mi postawić przed tym weekendem. Jak to zrobić, wyjaśniam w opisie tego filmu. Dziękuję też wszystkim, którzy dołączyli do nas wczoraj na live, późny live Fuori Gioco, na którym podsumowaliśmy sobie krótko, na gorąco, na żywo mecze Romy i Juventusu w Lidze Europy. No takie mecze chce się komentować, mimo że oczywiście jakieś tam uwagi każdy z nas jako kibic calcio ma. Amici sportivi, my oczywiście zerkamy na to, w jaki sposób włoskie dzienniki komentują to, co zdarzyło się na boisku w Londynie, gdzie Milan mierzył się z Tottenhamem, ale również oczywiście nawiążemy do wczorajszych spotkań. Najpierw przegląd okładek, czyli rubryka Primo Piano. W tle jeszcze powiem, nadmienię na początku oczywiście Domanda del Giorno. Bawimy się trochę w gdybologię, cal- calcio gdybologię, tak to nazwijmy, to znaczy, który z zespołów Juventus czy Roma waszym zdaniem dotrze dalej w Lidze Europy, jakkolwiek oczywiście na to pytanie można odpowiedzieć, zależy kogo wylosują i czy przejdą dalej, ale takie nasze prawo kibica. Możemy sobie czasem pogdybać i dzisiaj do tego zapraszam. Nawiążę do tego na końcu, a teraz już Primo Piano z dziesiątego marca Tuttosport, Corriere dello Sport, La Gazzetta dello Sport oraz dziennik Il Romanista. No dzisiaj okładki poza jedynką dziennika Il Romanista skradł Angel Di Maria i to bez litości. Na punkcie tego człowieka, tego piłkarza Włosi mają niezłego świra, zwłaszcza po takich meczach. Tuttosport pisze na skrzydłach anioła, Corriere anioł i demony, Gazzetta anioł w locie. To wszystko o jednej, ale decydującej bramce Angela Di Marii w meczu Juventusu z Freiburgiem. Drugim tematem oczywiście jest Roma, która jest wyjątkowa, jak głosi Il Romanista. dwa do zera z Realem Sociedad to istotna zaliczka przed rewanżem. Gazeta znajduje Romie miejsce na okładce, ale jest go niemal tylko tyle, co na reklamę butów obok. Corriere robi to zdecydowanie lepiej, pisze El Shaarawy i Kumbulla posyłają Sociedad na deski. Nie milkną też echa sukcesu Milanu, który Po jedenastu latach awansuje do ćwierćfinału Ligi Mistrzów. Od tego tematu zaczniemy. A jeżeli zastanawiacie się, dlaczego anioł i demony na okładce Corriere dello Sport, no to demony wokół Paula Pogby, o którym również sobie porozmawiamy. O problemach wokół Francuza, a w zasadzie o być może trochę rozdmuchanych, ale to już ocenicie wy, ja do nich nawiążę. Zaczynamy od Milanu. Po pierwsze, serdeczne gratulacje. Wszyscy kibice Rossonerich pewnie są w siódmym niebie, no bo ćwierćfinał, ćwierćfinał Ligi Mistrzów, najlepsza ósemka, jedenaście lat, warto było czekać na takie emocje. Gazzetta dello Sport pisze o zwycięskim, bezbramkowym remisie Milanu w Londynie z Tottenhamem. Una notte da grande Milan, noc wielkiego Milanu. I dzisiaj Milan chwalimy. Zwycięski, choć bezbramkowy remis. Świetna postawa wychwalonego pod niebiosa Mike'a Maignan i defensywy Milanu ogólnie, a co za tym idzie kunszt trenerski Piolego, który tę obronę przemeblował i ożywił. Stąd taki, a nie inny tytuł artykułu Luigiego Garlando. Nie było łatwo postawić się takiemu rywalowi jak Tottenham, choć Anglicy mają rzecz jasna i mieli swoje problemy, ale jeżeli chcieć by podsumować ton, w jakim opisywała to wszystko, czy opisuje włoska prasa, to trzeba by powiedzieć wielki, królewski wręcz Milan oraz Antonio Conte po raz kolejny tradycyjnie już odpadający z pucharów europejskich, choć on sam przyznaje, w czternaście miesięcy nie da stworzyć się europejskiego hegemona. Tottenham zagroził Milanowi tylko raz, Rossoneri tymczasem zmarnowali kilka okazji i mogli ten mecz nawet wygrać. W końcówce słupek obił Origi, zaś Mike Maignan zwycięsko wyszedł z pojedynku z Harrym Kane'em. Mediolańczycy zagrali błyskotliwie i trzeźwo. Diabeł poradził sobie w londyńskim piekle. Tak w kreatywny sposób określa to redaktor Gazety dello Sport. My oczywiście patrzymy do rubryki Le Pagelle, czyli do not za to spotkanie. Tottenham oceniony na cztery i pół, Milan zaś na siedem i pół. Bohaterem Rossonerich Mike Maignan i defensywa. Maignan mógł o sobie wczoraj sporo zresztą w Gazecie dello Sport poczytać, bo poświęcono mu osobny artykuł pochwalny. Ale ósemka dla golkipera oraz komentarz, uwaga, podczas gdy w londyńskim teatrze wystawiano sztukę Magic Mike na żywo, Maignan zafundował takową na stadionie Tottenhamu. I powiem wam, sprawdziłem i faktycznie w Londynie można kupić bilety na musical zatytułowany Magic Mike Live. Więc to ciekawy zbieg okoliczności, którzy, który wychwycili włoscy dziennikarze. Oni lubią bawić się, jak wiecie, tego typu narracją. No ale wracając do not, obrona na siedem i pół. Kalulu, Thiaw, Tomori, ale i Theo Hernandez. sześć i pół dla Messiasa i Bennacera. Il voto più basso, czyli najniższa nota, bo nie ma Il Peggiore tym razem, wędruje do Krunicza, otrzymuje on szóstkę, podobnie jak Origi, Saelemaekers oraz Olivier Giroud. W zespole Anglików tymczasem najlepszy wybrany Pedro Porro z jedynie szóstką, najsłabszy ex z Serie A, czyli Romero, tylko cztery i pół, zresztą w siedemdziesiątej siódmej minucie otrzymał czerwień, która, jak czytamy, była błogosławieństwem dla gospodarzy, ponieważ tego wieczora było lepiej grać bez niego. A skoro o graczach Ligi Włoskiej mowa, no to cztery i pół otrzymują również Iwan Perisic, kompletnie bez formy, oraz Kulusevski, który nie kreuje, nie walczy i psuje praktycznie każde Dośrodkowanie. Gratulacje dla Milanu. No oby w ślady Rossonerich w sensie awansu poszły również zespoły Interu i Napoli, ale o tym przekonamy się już w pierwszej połowie przyszłego, nadchodzącego tygodnia. Będziemy trzymać kciuki nie mniej mocno. Tymczasem przechodzimy do Romy. Roma, niewygodny, trudny rywal. Pojedynek też Serie A kontra La Liga, tak to opisywały włoskie dzienniki przed tym spotkaniem. No i Roma co? Wygrywa dwa do zera na wypełnionym po brzegi po raz kolejny Stadio Olimpico. Roma, która kontroluje spotkanie. Można dyskutować na temat piękna bądź braku jego piękna gry oczywiście, ale można też dyskutować na temat kontroli kunsztu taktycznego Jose Mourinho. Pytanie, w którym kierunku jest wam łatwiej, lepiej, wygodniej, do której opcji jest wam bliżej. Ja pokażę wam okładkę Corriere dello Sport w wydaniu dla Rzymu. Ta skupia się oczywiście na Romie i tytułuje swoje wydanie Grandi, Wielcy. No trudno się dziwić. El Shaarawy i Kumbulla posyłają Sociedad na deski. Świetna gra Maticia, ale też niepokój o Pellegriniego, choć już wczoraj wieczorem na live wiedzieliśmy, że sytuacja z urazem twarzy kapitana Giallorossich jest opanowana, szwy założone, ale Pellegrini najprawdopodobniej nie zagra z Sassuolo, bo musi dojść do siebie. No i oczywiście życzymy szybkiego powrotu do zdrowia, a dzisiaj też chwalimy Romę za dwa do zera. To jest istotna zaliczka przed rewanżem w Hiszpanii. W związku z tym jest za co chwalić. Zresztą znamienny tytuł w Corriere dello Sport opisujący to spotkanie: Giù il Basco davanti alla Roma. A no właśnie, jakbyśmy to przetłumaczyli, no ukłoń się Basku przed Romą, coś w tym stylu. W tekście bardzo chwalony nie tylko zespół Romy, ale i sam taktyk Jose Mourinho. Real rozgrywał piłkę, klepał, był przy akcji przez sześćdziesiąt procent czasów gry, ale na nic to się zdało. Portugalski trener zresztą przyznał po meczu, potrafiliśmy kontrolować grę nawet nie będąc przy piłce. No i nawet grając nieco niedokładnie, bo kiedy spojrzymy na statystyki, tylko siedemdziesiąt sześć procent podań Romy trafiło do adresata. Roma za to strzelała trzy razy w światło bramki, goście tylko raz, niewiele strzałów, ale dwa skuteczne i to najważniejsze. Ivan Zazzaroni, naczelny Corriere dello Sport, przyznał w kolumnie swojego autorstwa po prawej stronie: widziałem duszę w tej grze, w wyjściach Smallinga, w dojrzałości taktycznej Maticia, w fizyczności Manciniego i Cristante, w zrywach El Shaarawy'ego, w ruchach Dybali i pojedynkach Belottiego widziałem duszę. No to się nam poetycko nieco zrobiło, w związku z tym przejdźmy do not, do rubryki Le Pagelle. Te rozdaje Roberto Maida z redakcji Corriere dello Sport. Wyglądają w ten sposób. Najlepszym Il Migliore Nemanja Matic, siedem i pół dla tego piłkarza za imponujący występ w środku pola, za jakościowe pomysły w rozgrywaniu, filtrowanie podań środkiem rywala, więc robił wszystko. Corriere pyta, ilu tam było pomocników w drugiej linii, bo Matic sprawiał wrażenie, jakby był zmultiplikowany wręcz. siedem i pół również dla Marasza Kumbulli, zdobywcy drugiej bramki, który zmienił w przerwie debiutującego w podstawie Llorente. Zawodnik miał problemy ze zginaczem. No i dobra zmiana, trafna zmiana, szczęśliwa zmiana. Siódemka dla Abrahama, El Shaarawy'ego i Karsdorpa, sześć i pół dla Smallinga, Cristante, Dybali i Belottiego. Pozostali z szóstkami. Jedynie Bove senza voto, bez oceny, gdyż pojawił się na murawie w samej końcówce. Więc Roma jeszcze raz z solidną zaliczką przed rewanżem, ten w przyszły czwartek o godzinie dwudziestej pierwszej. No i będziemy również trzymać kciuki. Tymczasem przejdźmy do drugiego z meczów Ligi Europy. Juventus. Juventus wygrywa z Freiburgiem jeden do zera, skromnie, ale też mam wrażenie solidnie. Oczywiście wynik mógłby być wyższy, sytuacji było więcej, no ale po raz, po raz kolejny na językach wszystkich Angel Di Maria, który mógł asystować dwukrotnie nawet w tym spotkaniu, ale swoich sytuacji nie wykorzystali Rabiot i Duszan Vlahović, o którym również porozmawiamy. Natomiast wziął się sam za to, co trzeba było zrobić, no i zdobył bramkę na jeden do zera. W związku z tym nie dziwią okładki, no i nie dziwi artykuł w gazecie dello Sport. La Juve va, ci pensa Di Maria. Juventus do przodu, no ale bierze to na siebie, na swoje barki Di Maria. Angel po raz kolejny decydujący po Nantes, wyjaśnia również Freiburg, a Allegri robi dzięki temu pierwszy krok w kierunku awansu do ćwierćfinału. Czytamy w tym artykule. Bianconeri dominują w drugiej połowie, Argentyńczyk popisuje się celnym strzałem głową. Nie wszystko jednak jest kolorowe, choć w przypadku Juve chyba powinniśmy mówić tylko o bieli i czerni, no ale w każdym razie postawa Duszana Vlachowicza, zdrowie Alexa Sandro, Federico Chiesy również, no i sytuacja Paula Pogby. To po kolei. Vlahović po raz kolejny nie dojechał. Czuć było drewnem, jak mawiał Robert Makłowicz. Zmieniony Serb w drugiej połowie przez Federico Chiesę, który jednak najpewniej nabawił się urazu. No i przez kilka chwil było naprawdę niepokojąco. Ostatecznie Chiesa wrócił na murawę. Dokończył to spotkanie, chociaż Massimiliano Allegri po meczu powiedział, zapytany o stan zdrowia Chiesy, że na razie tu i teraz nie jesteśmy w stanie stwierdzić niczego, musimy poczekać na jutro, czyli na dzisiaj. Dzisiaj Federico Chiesa przejdzie szczegółowe badania, no i dopiero dowiemy się, co tam się stało i jak długo będzie, bo prawdopodobnie będzie pauzował Federico Chiesa. Co więcej, Alex Sandro, zmieniony przez Leonardo Bonucciego. Tutaj wiemy, że Alex Sandro miał problemy z przywodzicielem i też będzie pauzował prawdopodobnie przez około dwóch tygodni minimum, tak się spodziewam, kontuzja mięśniowa, natomiast również dzisiaj będziemy wiedzieć więcej. No a o Paulu Pogbie pozwólcie, że porozmawiamy za chwilę. Do Vlachowicza nawiążemy zaś przy okazji not, do których przechodzimy właśnie teraz. Rubryka Le Pagelle, tam noty rozdaje Fabiana Della Valle. Juventus na sześć i pół, Freiburg na pięć i pół. Najlepszy w Juve oczywiście Angel Di Maria, on z notą siedem i pół i komentarzem, czy to Liga Mistrzów, czy Liga Europy, czy Liga Europy w Europie, to on jest prawdziwą gwiazdą. W pierwszej połowie dostarcza asysty Adrienowi Rabiot i Vlachowiczowi, z których oni jednak nie korzystają, no to w drugiej połowie zajmuje się tym, czym trzeba w pojedynkę. Najsłabszy Duszan Vlahović z notą pięć i pół. Czarny okres trwa, to już piąty mecz Serba bez gola. No i niestety tytuł Il Peggiore ponownie Przy jego nazwisku sześć i pół dla Danilo, Locatellego, Rabiot, Kosticia, kolejna asysta, tradycja trwa, jak czytamy, a także sześć i pół dla Fagiolego. Pozostali z szóstkami, w tym zupełnie bezrobotny w pierwszej połowie Wojciech Szczęsny, pięć i pół również dla Mirettiego. A co do bezrobocia Szczęsnego, ciekawą statystykę podali wczoraj ludzie z Opta Paolo. Okazuje się, że Juventus, który nie pozwolił rywalowi w pierwszej połowie na oddanie choćby jednego celnego strzału w światło bramki, to było coś, co nie wydarzyło się w przypadku Juve na arenie europejskiej od jedenastu lat. Skoro mówimy o wydarzeniach po jedenastu latach, Milan awans, no to Juventus też czegoś dokonał. To znaczy ostatnim razem, kiedy przeciwnik nie strzelił ani razu w światło bramki na arenie europejskiej Juventusowi, ostatni raz miał miejsce dokładnie jedenaście lat temu, co, jakkolwiek to brzmi, jest też znamienne. No a co we Freiburgu? Co ciekawe, il migliore Ginter, il peggiore Gunter. Więc to tak w kontekście ciekawostki. Natomiast co z Paulem Pogbą? Paul Pogba nie zagrał w tym meczu, ba, nie został nawet powołany na ten mecz, ale nie chodziło o kontuzję, o żaden uraz, a o motywy dyscyplinarne z uwagi na to, że spóźnił się na ostatni trening, na tak zwaną rifiniturę i Allegri postanowił go nie powoływać w ogóle na to spotkanie. No i temat momentalnie podjęła włoska prasa, pisząc o aferze, o problemie, o wściekłym Allegrim. Dzisiaj w gazecie dello Sport znajdziemy taki tekst autorstwa Filippo Cornacchi, który pisze Pogba in fuori gioco, Pogba na spalonym, a w zasadzie dosłownie fuori gioco, czyli poza grą. Pan Cornacchia, redaktor gazety, przypomina wszystkie kontrowersje wokół Francuza. A to długa nieobecność, a to wysoka pensja, a to urlop w górach i foteczki, podczas gdy trwała rekonwalescencja. No a teraz jeszcze taki wybryk, choć pewnie to trochę przepompowane, no ale jednak temat jest na tapecie, jak widzicie. Allegri zresztą powiedział na ten temat, że są reguły, których muszą trzymać się wszyscy, więc afery wielkiej wokół tego raczej nie ma. Po prostu, czy byłby to Miretti, czy jest to Pogba, to według regulaminu klubu punktualność to rzecz święta. Mieszane uczucia może budzić to, i nie wiem, czy się ze mną zgodzicie, czy to leży w interesie klubu, że akurat przed takim meczem, w porządku, Pogba robi to, co robi, ale że karą jest wykluczenie z udziału w spotkaniu, w spotkaniu, w którym Pogba oprócz tego, że miałby szansę się zrehabilitować, to mógłby pomóc yy, starej damie w kontekście chociażby zaliczki na, przed rewanżem, w kontekście awansu dalszego. I oczywiście należy docenić profesjonalizm klubu, natomiast być może, i to poddaję pod dyskusję, należałoby to zrobić w inny sposób. Być może kara w lidze przed meczem ligowym, być może wyższa grzywna, a może to i to, ale pytanie, czy właśnie w interesie zespołu, klubu leży karanie potencjalnie istotnego zawodnika przed meczem, który jest dentro o fuori. No okej, jest jeszcze rewanż, ale ten dwumecz jest dentro o fuori. A co za tym idzie, awans bądź brak awansu, to pieniądze bądź brak pieniędzy, to być może Liga Mistrzów albo brak Ligi Mistrzów. To poddaję tutaj pod dyskusję jako pewną kontrowersję, aczkolwiek oczywiście reguły są dla wszystkich i wszyscy muszą się do nich dostosować. Gratulujemy również Juventusowi, w związku z tym mamy Milan, Romę, Juventus, które są coraz bliżej, znaczy Milan już jest w ćwierćfinale, Roma i Juventus coraz bliżej tego ćwierćfinału, ale rewanże w przyszłym tygodniu. No to na koniec Fiorentina, drodzy amici sportivi, Fiorentinie również gratulujemy, choć mogła wygrać więcej niż jeden do zera z Sivasporem, ale wygrała. Antonin Barak bohaterem, no i ląduje dzisiaj na okładce Corriere dello Sport w wydaniu dla Florencji. Tak wygląda ta okładka. Fantantonin to tytuł z jedynki Corriere dello Sport w tymże wydaniu lokalnym. No i Antonin Barak na jedynce. Magia Baraka. Siódme zwycięstwo z rzędu w Europie w wykonaniu Fiorentiny. Do tego nawiązuje artykuł, do którego za chwilę przejdziemy. Natomiast świetna druga połowa w wykonaniu podopiecznych Italiano. Italiano, który zwracał uwagę po meczu na to, ile sytuacji bramkowych jego zespół zmarnował. No i notka, decydujące będzie starcie w Turcji już w przyszły czwartek. Przejdźmy do środka, do wydania tegoż Corriere dello Sport, a tam tytuł artykułu Fiorentina sette bellezze. No właśnie, sette siedem z uwagi na, te, na to siódme zwycięstwo Fiorentiny z rzędu w Europie. Sytuacji trochę faktycznie było. Fiorentina strzelała aż dwadzieścia jeden razy, dla porównania Sivaspor osiem, ale tylko sześć w światło bramki, a z tych sześciu wpadł tylko jeden. Ze statystyk widać przewagę gospodarzy, ponad sześćdziesiąt procent czasu przy piłce, niemal dwieście podań więcej, dokładność na poziomie osiemdziesiąt trzy procent. Wynik mógł być wyższy, pytanie więc, podobnie jak w przypadku Juventusu, czy jeden do zera wystarczy do awansu, zwłaszcza że rewanż na wyjeździe. No tego Fiorentinie oczywiście życzymy, zerkamy też na noty, rozdaje Francesco Gensini, najlepszy Antonin Barak z siódemką, najsłabszy Gradel z obozu rywala, on z czwórką. Siódemka Baraka to jedyna taka nota w ekipie Fiorentiny, sześć i pół otrzymują Quarta, Igor i Castrovilli, szóstka Amrabat, Mandragora, Sottil, Gonzalez oraz Bonaventura. pięć i pół wędruje z kolei do Biragiego, Cabrala oraz Ikone. Najsłabszy, no właśnie, raz najlepszy, raz najsłabszy, ale częściej chyba po tej drugiej stronie najsłabszy z piątką Luka Jovic. Przechodzimy do rubryki Domanda del Giorno. Drodzy amici sportivi, dzisiaj, tak jak wspomniałem, bawimy się w gdybologię stosowaną, kibicowską. Mm. Pytam was, który z włoskich zespołów zajdzie dalej w Lidze Europy? Czy to będzie Roma, Juventus, a może odpadną na tym samym etapie, a może zagrają wspólnie w, na którymś etapie, być może w finale, jeżeli coś takiego jest możliwe. No to patrzymy, trzydzieści siedem procent za Romą, czterdzieści procent za Juventusem, delikatna przewaga po stronie Bianconerich, piętnaście procent za odpadnięciem na tym samym etapie, osiem procent za spotkanie obu zespołów w finale. Ja zaś zaglądam do e, komentarzy. Michael Trelowy, który cieszy się z awansów Z awansu Milanu, który był zresztą w Londynie na stadionie. Niezapomniana noc. Pisze, coś czuję, że to będzie jeden z najlepszych sezonów dla Włochów w Europie od dawna, więc w sumie czemu nie włoski finał? Do tego przynajmniej jedna ekipa w półfinale Ligi Mistrzów i Viola z Pucharem Biedronki. Pozdrowienia, Michael, dla ciebie. Dzięki, no życzylibyśmy sobie, żeby Włosi jak najbardziej zdominowali europejskie puchary. Czytamy dalej. Maciej Życki, póki w, Tur- póki w Turynie dalej minus piętnaście, to Liga Europy wydaje się być najpewniejszą drogi do Ligi Mistrzów w przyszłym sezonie, więc myślę, że będą tu walczyć w myśl dewizy fino alla fine. El Plombini z kolei większe szanse daje Romie niż Juventusowi, ponieważ uważa, że na półfinał Ligi Europy stać Giallorossich, natomiast wykorzystywanie na maksa tak zwanego cortomuso to trochę za mało, by awansować dalej. Niemniej trzymam kciuki za obie ekipy. Forza Calcio. I Forza Calcio, takim hasłem zakończmy dzisiejszy przegląd prasy. Ja jeszcze wspomnę o tym, co przed nami. Dzisiaj o dwudziestej czterdzieści pięć wraca Serie A. Mecz Spezia Inter. Komentują Piotr Dumanowski, Dominik Guziak. Serdecznie zapraszam do Eleven Sports. Zapraszam również jutro, z uwagi na to, że będziemy mieć dwa studia w Eleven Sports przedmeczowe przed Napoli Atalanta oraz później przed Bologna kontra Lazio. Na tym drugim studiu, czy w tym drugim studiu również będę miał przyjemność się z wami spotkać na antenie Eleven Sports. W niedzielę zapraszam jako współkomentator w południe na mecz Lecce z Torino razem z Julkiem Kowalskim, a wieczorem przed meczem Romy z Sassuolo również będę w studiu, wieczorem jeszcze studio przed meczem Juventusu z Sampdorią oraz po nim. No a w poniedziałek to wszystko podsumujemy przeglądem prasy sportowej. Dziękuję jeszcze raz za każdą subskrypcję tego kanału, za każdy like. Dzięki, że jesteście z nami, no i do zobaczenia niebawem. A jak mawiają Włosi, ci vediamo presto. Ciao!